Mężczyzna nie miał siły biec dalej. W dodatku w lesie było tak ciemno, że niemal nic nie widział. Co chwilę wpadał na jakieś drzewo, boleśnie uderzając się w twarz. Nogi zaczęły się pod nim plątać. Był wykończony. Nie miał pojęcia, jak długo biegł. Odkąd wydostał się ze swojego mieszkania, pędził niemal bez przerwy do utraty tchu. Jego żona i córka były martwe. To coś je zabiło. Widział, jak rozszarpuje je na strzępy, podczas gdy on próbował wydostać się z sypialni. Wiedział, że powinien im pomóc. Ratować, przynajmniej rzucić czymś w tego stwora, żeby tylko odciągnąć go od najbliższych. Ale był tak przerażony, że w jego umyśle pozostała tylko wola przetrwania, która dawała mu siłę do ucieczki. To miał być wspaniały weekend. Tylko on, Radosław, żona i dwuletnia córeczka w domu na przedmieściach. Cały czas byli zapracowani. Nie mieli dla siebie czasu, a co dopiero dla małego Bobasa. Zdecydowali więc, że na dwa dni wyjadą z miasta i odpoczną na łonie natury. Wszystko przebiegało bez problemu. W sobotę wybrali się na grzyby. Zbiory były całkiem udane. Porobili sobie pamiątkowe zdjęcia, zwłaszcza córeczce, która była rozradowana, siedząc na kocyku w otoczeniu kilkunastu całkiem sporych prawdziwków, smardzów, koźlarzy i paru innych. Po powrocie mieli zamiar oprawić je w ramkę i dać w prezencie jego rodzicom. Ich ziemska wędrówka powoli dobiegała końca, a mała zawsze dawała im sporo radości. Uznali więc, że to dobry pomysł. Gdy wrócili do domu, zjedli kolację i po jakimś czasie położyli się spać. Dziecko spało razem z nimi w pokoju. Położyli się na łóżku i usnęli raptem w ciągu kilku minut. Choć nie pracowali, czuli się zmęczeni, a nie ma nic lepszego niż dobry, zdrowy sen. Zostawili otwarte okna, bo było jeszcze ciepło, a leśne powietrze jest przecież najzdrowsze. I to był ich błąd. W środku nocy Radosław przebudził się. Miał wrażenie, że w pokoju znajduje się ktoś jeszcze. Pomyślał, że to może żona wstała do toalety przy okazji zaglądając, czy z małą wszystko w porządku. Już miał przewrócić się na bok, gdy usłyszał cichy, chrapliwy oddech. Jego żona nigdy tak nie oddychała. Dźwięk ten w ogóle nie przypominał głosu, jaki mogłaby wydać z siebie kobieta, albo nawet człowiek.
Otworzył oczy. Z początku nie mógł nic dostrzec, przed nimi rozlewała mu się ogromna, bezkształtna, czarna plama. Zamrugał kilka razy, żeby jak najszybciej przyzwyczaić oczy do zmroku i wtedy go dostrzegł. Stał nad łóżkiem dziecka. Nachylał się i obserwował. Mężczyzna spojrzał na bok i zobaczył, że jego żona wciąż śpi. Czyli w ich domu był włamywacz. Wiedział, że powinien coś zrobić, odezwać się, przepłoszyć intruza, ale głos uwiązł mu w gardle. W tej postaci było coś niezwykłego. Coś, co sprawiało, że im dłużej na niego patrzył, tym większym napawał go przerażeniem. Przełknął ślinę i usiadł na łóżku. Rozbójnik musiał wyczuć jego ruch, bo nagle znieruchomiał i powoli obrócił głowę w jego kierunku. Nie wiedział w jaki sposób, ale jakimś cudem udało mu się zapalić lampkę stojącą obok łóżka. Rozświetliła pokój niewielką łuną. To wystarczyło, by oświetlić osobnika stojącego kilka kroków od łóżka. Gdy go zobaczył w skromnym blasku lampki, włosy stanęły mu dęba. Poczuł, jak ze strachu kurczy mu się moszna, a jądra cofają się w głąb ciała. Nawet w półmroku, jaki panował w pokoju, mógł dostrzec, że istota w jego pokoju nie jest człowiekiem. Owszem, miało humanoidalne kształty, ale człowiekiem na pewno nie było. Jego ręce były nienaturalnie długie. Pierwsze skojarzenie, jakie przyszło Radosławowi do głowy, to małpa, ale ciało nie było owłosione. Jedynie ciasno opięte bladą skórą, pod którą rysowały się kości. Twarz... Twarz wyglądała niemal jak ludzka, ale było w niej coś dzikiego. Nie miał włosów, ale nie to przyciągało wzrok. Oczy. Zimne, bezlitosne ślepia. Zimne, bezlitosne ślepia. Były całkowicie czarne, a mimo to lśniły swoim własnym blaskiem, wydobywającym się z głębi tego czegoś. Stwór obrócił się w stronę mężczyzny i ich spojrzenia spotkały się. Przez chwilę jedynie wpatrywali się w siebie. W pewnym momencie to coś pochyliło się nad śpiącą dziewczynką i wzięło ją na ręce. Radosław chciał krzyczeć, ale nie był w stanie. Zamiast tego jedynie trząsł się jak osika na wietrze. Chudzielec uniósł córkę na wysokość piersi i przez chwilę po prostu trzymał, kołysząc nią delikatnie. Gdy to robił, Radosław zauważył, że mimo tego, jaki jest chudy, jest bardzo umięśniony. Strach go sparaliżował. Czuł, jak krzyk wzbiera mu w gardle, ale nie może się wydostać na zewnątrz.
Udało mu się dopiero wtedy, gdy łysa głowa opadła na piersi. Rozległ się dziwny, cichy odgłos, a ciało jego córki zadrżało gwałtownie, niemal wypadając mu z łap. Radosław zobaczył, że z szyi dziecka tryska krew, plamiąc ubranko, kapiąc na podłogę, tryskając na potwora. Usłyszał cichy, płaczliwy jęk dziewczynki, który szybko zamienił się w rzężenie, gdy rozpaczliwie próbowała złapać oddech. Potwór uniósł głowę i Radosław mógł zobaczyć, jak z pomiędzy jego zaciśniętych kłów wystaje spory fragment ciała. Widział, choć w pokoju paliła się tylko niewielka lampka przy łóżku. Wszystko aż nazbyt wyraźnie. Kawał mięsa ciągnący się z paszczy potwora jak kawał pizzy. Posokę, która tryskała z przegryzionej tętnicy szyjnej. Żyły, naczynia włosowate i inne elementy układu krwionośnego, których nazw oszołomiony mężczyzna nie był sobie w stanie przypomnieć. Monstrum znów wgryzło się w szyję dziecka, płamiąc się w krwi i mlaskając przy tym obrzydliwie. Żona Radosława, wyczulona na płacz dziecka, nagle otworzyła oczy i automatycznie wstała, by uspokoić córkę. To, co zobaczyła stojąc przy łóżku, sprawiło, że obudziła się w jednej chwili. Co? Nie miała czasu na jakąkolwiek reakcję. Stwór dostrzegł ją i wyszczerzając swoje zakrwawione zębiska, jedną łapą chwycił ją za gardło, drugą podrzucił konające dziecko do góry i złapał je za nogę. Dziecko zwisało teraz głową do ziemi. Krew wciąż obficie ściekała na ziemię. Rozszarpana szyja wyglądała okropnie. Prawdopodobnie mała już nic nie czuła. W przeciwieństwie do kobiety. Próbowała krzyczeć, ale potężny uścisk napastnika jej na to nie pozwolił. Uniosła dłonie do szyi, ale nie była w stanie nawet poluzować zakrzywionych jak grabie palców. Rozbiegane, wytrzeszczone oczy skierowały się na Radosława, szukając pomocy, błagając o interwencję. Mężczyzna wciąż siedział sztywno na łóżku, niezdolny do jakiegokolwiek ruchu. Koszmar rozgrywający się na jego oczach wyrył się głęboko w jego mózg, paraliżując wszelkie procesy myślowe. Mógł jedynie obserwować, jak jakieś monstrum, które prawdopodobnie przybyło z mroków lasu, w okrutny sposób morduje jego rodzinę. Łapa, w której trzymał dziecko, uniosła się w górę, a potem gwałtownie opadła. Dziewczynka zakrztusiła się po raz ostatni i zamilkła na zawsze. Ale on nie przestał. Uderzał nią o ścianę w taki sposób, jakby trzepał dywan.
Kobieta, widząc to, zaczęła ronić łzy. Wiedziała już, że umrze. Wiedziała, że nie może nic zrobić i ta bezradność bolała ją najbardziej. Serce pękło jej, gdy zobaczyła, jak to coś morduje jej kochaną córeczkę. W głębi duszy poczuła radość, że przynajmniej odejdzie razem z nią. Nie potrafiłaby żyć, mając świadomość, że tak mała i niewinna istota zginęła, a jej udało się przeżyć. Przestała myśleć. Gdy zobaczyła, jak bladoskóry potwór wyrzuca zwłoki jej dziecka przez otwarte okno, zamknęła oczy. Spod powiek nieprzerwanie ciekły łzy. Jej umysł poddał się, a ciało zobojętniło się na wszystko. Przestała cokolwiek czuć. Nie widziała i nie czuła, gdy wolną łapę, na końcu której pojawiły się długie, zakrzywione szpony, zbliża do jej brzucha. Nie poczuła, gdy pazury przybiły jej skórę i zagłębiły się w śliskim wnętrzu. Nie poczuła, jak miesza w jej wnętrznościach jak w zupie. Nie poczuła, jak wypływają z niej i ześlizgują się na podłogę. Ciepłe, oślizgłe jelita, wątroba, trzustka, wszystko po kolei. Oczy pod powiekami uciekły w tył głowy, kolana się ugięły, ale uścisk na szyi nie zelżał ani na chwilę, nie pozwalając jej upaść. W pokoju pojawił się specyficzny zapach ludzkich wnętrzności, ale Radosław nie zwrócił na niego uwagi. Nie mógł oderwać wzroku od tych aksamitnie czarnych, przerażających oczu. Udało mu się to dopiero wtedy, gdy długa, chuda ręka spoczywająca na szyi jego żony z miękkim mlaśnięciem także zagłębiła się w jej brzuchu. Przełknął ślinę. Świadomość w końcu do niego wracała. Musiał coś zrobić. Dwie najważniejsze osoby w jego życiu nie żyją. Został sam. Musi się ratować. Musi uciekać. Przez cały ten czas, kiedy potwór z głębi lasu mordował jego rodzinę, umysł Radosława podświadomie próbował zidentyfikować to stworzenie, ale nie znajdował nic, do czego mógłby go zakwalifikować bądź porównać. To drapieżca, łowca, który zabija nie po to, by przetrwać albo zdobyć pożywienie, ale dla własnej satysfakcji. Nie był człowiekiem. Nie był też zwierzęciem. Przynajmniej on nigdy dotąd nie słyszał o czymś, co wyglądałoby jak to coś i zachowywało się w ten sposób. Czym więc był? W chwili, gdy miał zerwać się z łóżka, dzika istota rozsunęła ręce na boki. W powietrze wzbiła się fontanna krwi, pogrążając pokój w czerwonej mgle. Radosław zaklął cicho. Jego żona właśnie została rozerwana na strzępy jak szmaciana lalka.
Był pewien, że obraz ten wryje mu się głęboko w pamięć i psychikę. Nie mógł jednak poddawać się niedowierzaniu, przerażeniu i rozpaczy, które zaczęły go ogarniać. Jedyne, co mogło przejąć nad nim kontrolę, to wola przeżycia. Musiał uciec, póki miał okazję. Póki wciąż zajmuje się jego żoną. Usłyszał, jak połowa jej ciała z głuchym łoskotem spadła na ziemię. Na dźwięk tego głosu dostał gęsiej skórki. Po chwili upadła druga część. Korpus, z którego wciąż tryskała posoka. Cała postać drapieżcy była w niej skąpana. Dyszał ciężko, jakby to, co właśnie zrobił, sprawiło mu przyjemność. Jego ślepia były utkwione w tym, co zostało z kobiety. A więc wciąż ma szansę. Łowca pochylił się, a następnie usiadł w kałuży krwi, która nie zdążyła jeszcze wsiąknąć w drewno. Zabrał się do posiłku. Radosław słyszał odrażające mięsiste odgłosy, gdy ta bestia podnosiła wnętrzności kobiety i ohydne mlaskanie, gdy je przeżuwała. Uszy mężczyzny zarejestrowały także ciche mruczenie podobnego do kociego, ale nieco wyższe. Kreatura mruczała z zadowolenia. To jego jedyna szansa. Teraz albo nigdy. Póki stwór je, ma możliwość wymknąć się niepostrzeżenie. Modląc się w duchu, powoli odkrył spocone nogi i przesunął się na krawędź łóżka. Postawił stopy na ziemi. Pod palcami poczuł krew. Wzdrygnął się, ale to nie był czas na okazywanie słabości. Ostrożnie się wyprostował i spojrzał na postać siedzącą na ziemi. Wyglądał jak człowiek, jak biedny, wygłodzony człowiek. Widok zwłok jego żony sprawił, że do oczu napłynęły łzy. Przepraszam, przemknęło mu przez głowę. Zebrał się w sobie i zrobił ostrożny krok w stronę drzwi. Po chwili kolejny. Gdy był już niemal przy wyjściu, jedna z desek zaskrzypiała pod jego ciężarem. Serce biło mu jak oszalałe. Zamknął oczy i znieruchomiał. Modlił się, by tego nie usłyszał, by był zajęty jedzeniem, by nie zwrócił na niego uwagi. Stwór warknął i przestał żuć. Uniósł głowę. Zobaczył puste łóżko i mężczyznę stojącego w drzwiach. Ryknął wściekle, a jego głos wrył się Radosławowi głęboko w psychikę. Nigdy przedtem nie słyszał nic podobnego. Nie mógł porównać ani opisać tego dźwięku do niczego, co kiedykolwiek słyszał. Spojrzał na potwora i ich oczy spotkały się.
Widział, jak szykuje się do skoku w jego stronę. Czym prędzej puścił się pędem przez mieszkanie, kierując się w stronę wyjścia. Usłyszał, jak łowca skacze za nim, ale nie wyrabia na zakręcie i z hałasem wpada na ścianę. To dało mu kilka sekund przewagi. Otworzył drzwi od domu i wybiegł na zewnątrz. Był boso, ale nie przejmował się tym. Nie myśląc nad tym, co robi, skręcił ze ścieżki i tak szybko, jak tylko mógł, pobiegł w głąb lasu. Wkrótce jego stopy zaczęły krwawić. Czuł to. Każdy krok powodował spazm bólu przeszywającego go od stóp do głowy, którą owiewał chłodny nocny wietrzyk. Była mokra od potu. Rozglądał się panicznie na boki, szukając pomiędzy drzewami tych błyszczących oczu. Były niesamowite. Świeciły się niemal tak, jak oczy kota, gdy poświeci się w nie latarką. Nawet w kompletnym mroku. Nie wiedział, ile czasu już biegł. Korony drzew zasłaniały mu niebo. Nie wiedział więc, czy już świta, czy nadal jest ciemno. Zaczął rzęzić ze zmęczenia. Nie mógł złapać tchu. Zatrzymał się na chwilę i oparł, a właściwie przytulił do drzewa, by odpocząć choć przez kilka sekund. Po policzkach spływały mu łzy. Nos bolał go niemiłosiernie. Co chwilę zderzał się z jakimś drzewem. Już dawno stracił orientację. Był w sercu lasu, w nocy, w dodatku gonił go krwiożerczy potwór. Był w beznadziejnej sytuacji, jednak nie zamierzał się poddać. Miał zamiar biec tak długo, dopóki się stąd nie wydostanie, albo przynajmniej dopóki nie padnie ze zmęczenia. Przymknął na chwilę oczy, ale niemal w tej samej chwili gdzieś za sobą, całkiem niedaleko, usłyszał znajomy ni to ryk, ni to pisk. Był coraz bliżej. Gonił go od samego domu, nie zwalniając ani na chwilę. Radosław zacisnął dłonie w pięści i zataczając się ruszył dalej. Odbijał się od drzewa do drzewa. Słyszał za sobą nieustanny szelest i trzask gałęzi. Obrócił się i kilka metrów za sobą dostrzegł błysk ślepi. Był tuż za nim. Głowa opadła mu na piersi. Nie widział, gdzie biegnie. W uszach słyszał szum krwi w żyłach, który tłumił wszelkie odgłosy lasu. Obrócił się ostatni raz i zobaczył, że łowca wspiął się na drzewo. Teraz gonił go, skacząc z pnia na pień. Nie widząc, gdzie jest, mężczyzna nagle wybiegł na drogę. Poczuł zakrwawionymi stopami chłodny, twardy asfalt. Na lewo od siebie zobaczył olśniewający blask, który zalał całą jego postać. Zatoczył się i padł na ulicę. Nie miał siły biec dalej. Jeśli ta kreatura chce, niech zrobi sobie z niego ucztę właśnie tu. Jemu już wszystko jedno. Przestał już cokolwiek czuć.
Tymczasem istota o imieniu Rake, tak, nawet taki potwór jak ten ma swoją nazwę, obserwowała swoją niedoszłą ofiarę z pnia drzewa. Widziała, jak niknie pod kołami pojazdu, który pojawił się znikąd. Będzie musiał pożywić się kimś innym. Zobaczył, że kilkanaście metrów dalej samochód zwalnia i zjeżdża na pobocze. Wysiadła z niego kobieta i mężczyzna. Oboje lekko się zataczali. Oczy Rake'a zabłysły w mroku.